Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. Nigdy nie zapomnę dnia, w którym zrozumiałem, że nie przegrałem z innym mężczyzną, przegrałem z oczekiwaniami jej rodziny. Z ich wizją lepszego życia. Z ich definicją sukcesu, która nie miała nic wspólnego z miłością. Stałem obok niej przez trzy lata. Znałem jej lęki, słabości, plany na przyszłość. Wiedziałem, jak śmieje się, gdy jest naprawdę szczęśliwa i jak milknie, gdy coś ją boli. Byłem przy niej, kiedy nikt inny nie uważał, że warto. Ale to nigdy nie wystarczyło. Jej rodzina od początku patrzyła na mnie jak na projekt tymczasowy. Miły chłopak, mówili. Dobry, uczciwy, stabilny. Te słowa brzmiały jak komplementy, ale w ich ustach były wyrokiem. Bo miły nie znaczy ambitny. Dobry nie znaczy wpływowy. Stabilny nie znaczy prestiżowy. Oni chcieli dla niej czegoś więcej, a raczej kogoś więcej. Kogoś, kto dobrze wyglądał na rodzinnych zdjęciach. Kogoś, kim można się pochwalić przy stole. Kogoś, kto pasował do ich opowieści o sukcesie. Zaczęło się niewinnie. Kolacje, na których słyszałem, jak porównują mnie do synów znajomych. Pytania o zarobki, które nigdy nie były zadane wprost, ale zawsze wisiały w powietrzu. Sugestie, że mógłbym celować wyżej. Każde takie spotkanie sprawiało, że czułem się coraz mniejszy, coraz bardziej niewidzialny. A ona, ona siedziała obok mnie i milczała. Potem pojawił się on. Idealny. Wysoki, pewny siebie, z odpowiednim nazwiskiem i jeszcze lepszą pracą. Rodzina poznała go, zanim ja zorientowałem się, że jest zagrożeniem. Nagle rozmowy przy stole stały się żywsze. Uśmiechy szersze. Dumne spojrzenia. Widziałem to wszystko, choć nikt nie powiedział ani słowa. A ona? Zaczęła się zmieniać. Stała się cicha, jakby rozdarta między tym, co czuła, a tym, czego od niej oczekiwano. Coraz częściej mówiła, że nie jest pewna, że potrzebuje czasu, że presja ją przytłacza. Ja próbowałem walczyć. Tłumaczyłem, że miłość to nie audycja dla publiczności. Że nie wybiera się partnera jak inwestycji. Ale każde moje słowo przegrywało z chórem ich opinii. Dzień, w którym mnie zostawiła, był najbardziej upokarzający w moim życiu. Nie było krzyku. Nie było łez. Była decyzja, chłodna, przemyślana, zatwierdzona przez wszystkich wokół niej. On daje mi stabilność, przyszłość, spokój, powiedziała. Nie powiedziała miłość. Nie powiedziała szczęście. Kilka dni później zobaczyłem zdjęcia. Rodzinny obiad. Wszyscy uśmiechnięci. Dumni. Jakby właśnie rozwiązano problem.
Jakby mnie nigdy nie było. Wtedy zrozumiałem coś brutalnego. Nie zostałem porzucony dlatego, że byłem niewystarczający. Zostałem porzucony, bo nie pasowałem do cudzej wizji idealnego życia. A najgorsze było to, że wszyscy się uśmiechali. Wszyscy, oprócz mnie. Po jej odejściu przez długi czas żyłem w stanie zawieszenia. Każdy poranek zaczynał się od tej samej myśli. Jak to możliwe, że można tak po prostu wymienić człowieka? Przecież jeszcze niedawno planowaliśmy wspólne życie. Mieszkanie. Podróże. Przyszłość, która miała sens tylko dlatego, że byliśmy w niej razem. A teraz, teraz byłem już tylko przeszłością, którą należało grzecznie przemilczeć. Najbardziej bolało to, że w ich narracji to ja stałem się problemem. Nie ten, który kochał, nie ten, który się starał, tylko przeszkoda. Etap, który trzeba było zamknąć, żeby zrobić miejsce czemuś lepszemu. Słyszałem to pośrednio, od wspólnych znajomych, z urywków rozmów, z niedopowiedzeń. Rodzina w końcu może odetchnąć. Teraz wszystko jest na swoim miejscu. Jakby moje uczucia były bałaganem, który ktoś wreszcie posprzątał. Zacząłem analizować każdą chwilę z naszej przeszłości. Szukałem znaków ostrzegawczych, momentów, w których mogłem coś zmienić. Może powinienem był więcej zarabiać. Może ubierać się inaczej. Może mówić mniej o emocjach, a więcej o planach i statusie. Ale im dłużej myślałem, tym bardziej docierało do mnie, że to była walka z góry przegrana. Bo nie rywalizowałem z człowiekiem, rywalizowałem z całym systemem wartości, w którym miłość była dodatkiem, a nie fundamentem. Spotkałem ją przypadkiem kilka tygodni później. Była z nim. Szli pewnym krokiem, jak para, która dokładnie wie, dokąd zmierza. Wyglądała inaczej. Bardziej ułożona. Jakby idealnie wpasowała się w ramy, które ktoś dla niej przygotował. Uśmiechnęła się uprzejmie. Zapytała, co słychać. Jakbyśmy byli dawnymi znajomymi, a nie ludźmi, którzy kiedyś obiecywali sobie wszystko. Wtedy zrozumiałem, że w tej historii nie chodziło o zdradę w klasycznym sensie. Nie było tajnych wiadomości ani ukrytych spotkań. Była zdrada cicha, społecznie akceptowana, zdrada wyboru serca na rzecz aprobaty. Najgorsze przyszło później. Kiedy zobaczyłem, jak bardzo wszyscy ją wspierają. Gratulacje. Komentarze pełne dumy. Rodzinne święta, na których on był łytan jak nagroda, a nie człowiek. A ja? Ja zacząłem znikać. Z rozmów. Ze wspólnych kręgów. Z opowieści o jej życiu. Jakby mnie nigdy nie było, bo moja obecność nie pasowała do nowej wersji historii. To wtedy po raz pierwszy poczułem coś więcej niż ból. Poczułem złość. Nie na niego. Nawet nie na nią.
Na to, jak łatwo świat potrafi oklaskiwać decyzje, które niszczą jednego człowieka, by uszczęśliwić tłum. I gdzieś w tej złości pojawiła się też myśl, której wcześniej się bałem, a co, jeśli to nie ja straciłem najwięcej? Bo ja straciłem kobietę, która mnie nie obroniła. Ona zyskała życie, które musi ciągle udowadniać innym. Minęły miesiące. Potem rok. Życie, które po jej odejściu wydawało mi się puste, zaczęło się powoli wypełniać czymś nowym, ciszą, ale taką, która nie bolała. Ciszą bez ocen, bez porównań, bez ciągłego poczucia, że muszę zasługiwać na czyjąś aprobatę. Po raz pierwszy od dawna nikt nie patrzył na mnie jak na projekt do poprawy. Wtedy zaczęły do mnie docierać pierwsze sygnały, że bajka, którą wszyscy tak głośno oklaskiwali, nie jest już tak idealna. Najpierw plotki. Ciche komentarze. Niedopowiedziane zdania. Że ona jest zmęczona. Że on ciągle pracuje. Że życie, które miało być stabilne i spokojne, stało się chłodne i pełne napięcia. Rodzina nadal się uśmiechała, ale były to inne uśmiechy. Sztywne. Wymuszone. Jakby trzeba było podtrzymać decyzję, która zaczynała pękać od środka. Spotkałem ją ponownie zupełnie niespodziewanie. Tym razem była sama. Nie wyglądała na szczęśliwą. Raczej na kogoś, kto od dawna gra rolę, której już nie czuje. Rozmawialiśmy krótko. Bez pretensji. Bez żalu. I wtedy powiedziała coś, co zamknęło całą tę historię. Czasem myślę, że wybrałam życie dla innych, a nie dla siebie. Kropka. Nie odpowiedziałem od razu. Bo w tamtej chwili zrozumiałem, że nie potrzebuję jej żalu ani jej wyznań. Ja już przeszedłem przez wszystko, co najtrudniejsze. Przez upokorzenie. Przez samotność. Przez pytania bez odpowiedzi. A ona dopiero zaczynała mierzyć się z konsekwencjami wyboru, który był oklaskiwany, ale nigdy nie był jej. Wyszedłem z tego spotkania lżejszy, niż wszedłem. Bez triumfu. Bez satysfakcji. Z prostą świadomością, że czasem przegrana jest tylko zmianą perspektywy. Bo ja straciłem kobietę, która pozwoliła innym decydować o swoim sercu. Ona straciła kogoś, kto kochał ją bez warunków. Dziś, gdy myślę o tamtym dniu, kiedy wszyscy się uśmiechali, rozumiem jedno, te uśmiechy nie były znakiem zwycięstwa. Były znakiem presji. Społecznego zadowolenia, które trwa tylko tak długo, jak długo nikt nie zadaje trudnych pytań. Ja już nie muszę się tłumaczyć. Nie muszę pasować. Nie muszę być lepszy według cudzych standardów. Bo prawdziwa wartość nie potrzebuje publiczności. A miłość, która musi być zatwierdzona przez innych, nigdy nie była miłością.